Cześć, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Elder Scrolls pięć Skyrim. Więc stanęliśmy na... tutaj o... I musimy się udać do... Yy, gdzie ten pierdolony? A tu. Do pękniny, lecz pękniny nie odkryliśmy, więc musimy się udać do tej pękniny. Pierw udamy się tutaj. Aby było łatwiej, zaraz będę miał siódmy level. Dobra, a więc robię cięcie. Spotkamy się już, jak będzie się działo coś ciekawego lub dotrę do, już do tej pępowiny. Więc cięcie automatyczne i... A wiecie co? Ja już wiem, co, je, co znaczy ten, ten pasek nad tym paskiem kondycji. To jest po prostu naładowanie tej broni, więc już nie musicie mi pisać tam gdzieś i w ogóle, więc... To wszystko. Wiecie co? Mamy problem. Gdyż mamy smoka. Ten... Fuck. Eee. Kurwa, co teraz? Stalowa strzała. Nie, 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 no. Fuck. Tak myślałem. Myślę, jak sobie by go, by go pokonać. A, chwila! Magia. Krzyki. Dobra, tak, przy okazji weźmiemy sobie magię. Przywracanie, leczenie, szybkie leczenie. Przedmioty, broń. Stalowa strzała i pradawny norski łuk. Ukryjemy się gdzieś.
Jest? Le- leci, leci. No co, no już nie ma z nim walki? No ja, jaki żal w ogóle. No i co? No w... O, sły- słyszę go, słyszę go. Tam jest. Wa, wy, ty, wy dwa smoki? No nie żartujcie sobie. Wy se chyba jaja robicie. Aha. Kapuję dlaczego. O, Lidia. No nie żartujcie sobie, że teraz mnie troll będzie niszczył. No se jaja robią. Nie, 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 nie. Smok. Idź stąd. No błagam was, no to jest nie fair, no. Gdzie on? Gdzie smok?
No ja... Nie, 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 nie. Zadziała, błagam. Brakuje mi magii, ja pier... Nie mówcie, że ten troll tu idzie. Trolla mam rozumieć, że już nie ma. Dobra, czas się zająć smokiem.
Dziś zdechniesz, smoku!
Chodź tu, nie uciekaj. No, jak, jaki żal w ogóle.
O fuck! Jeszcze tylko parę strzałów. Parę strzałów. Giń! Fuck. Daj mi spokój. Nie. Zostaw mnie. Żyję? Tak! Oh. Udało mi się. O Boże. Wiecie, jakie to było trudne? Oczywiście, że magia. O Boże.
Aha, no to daje ciężki pancerz. Dobra. Sejwik. Ale to było dobre. Oh, no. Przynajmniej wreszcie się z nim uporaliśmy. A do pękniny mi jeszcze trochę daleko, więc... Cięcie. Fuck! Teraz to się robi tak. O właśnie. Ciekawe, co jeszcze mnie spotka. Muszę ładować, ile ja mam tych jeszcze klejnotów. Jeden i pięć. Mam ogólnie pięć, bo jeszcze ten. No to dwa, no to siedem. Będę musiał sprzedać te, te, te. Dobra, no to cięcie. No ja was błagam, no. Co jeszcze mnie spotka? <laughs> Boże. Magia. Błagam, żeby zadziałało, no. Jeszcze, no, czemu brakuje mi magii do jasnej cholery? No cóż. Hmm. Hmm. Mikstury, trucizna jakaś.
Tak. O Boże, co jeszcze mnie spotka po drodze. Ja się normalnie zabiję. Broń. Boże. Ja was błagam na litość boską. Następny niedźwiedź. Co jeszcze? Może mors? Ludzie. No ja cię. O Boże. Gdzie ja ostatnio zapisałem? Nienawidzę niedźwiedzi. Mam tego serdecznie dosyć. Wszystkiego mam już serdecznie dosyć. Kurde. Na przywołanie brakuje mi magii. Na wszystko brakuje mi magii.
Chodź, nie zatrzymujmy się więcej. Musimy dostać się do samotni.
Dlaczego w ogóle jedziemy na ślub w tak odległym zakątku cesarstwa?
Ja omijam to miejsce. No, pięknie. Od niedźwiedzi trzymam się z daleka. Kogo jeszcze natura mi tu zespawnuje? Następny. Tarcza szmato!
<sighs> Co jeszcze mnie napotka? Jestem ciekaw. Brum, brum, brum. To była parodia wypadku z łosiem. Z jeleniem. Nie, to jest jeleń, to łoś. Nie, łoś, nie. Dobra, nie wiem. Czy możecie mnie zabić? Ja stąd idę. Nie zauważył mnie. Mam nadzieję. Z tych, tych powstają smoki właśnie. Tak w nawiasie biorąc. Nie. Nie. No co jeszcze? O, Atronacha. Ja stąd idę, bo ona mi zdrowie zabiera. Dobra, cięcie. Ciekawie tu. Żarna. Czyli? Co to jest? Nie kumam. O, byczek. Idę od ciebie. Boję się. Ty wy?
Po rabunku drabin stał się bardziej zgorzkniały niż zwykle. Nienawidzi tego miejsca.
No, masz coś do mnie?
Cesarscy mają nas za bezprawne bestie. Banda ignorantów. Wynoszę się stąd. Widać to choćby po mnie.
O, pęknina. The fuck? Wilk. Ja, ja jestem Buczyński, więc mam swojego przyjaciela. Buczka. Tak, Buczek. Buczek, chodź. Dobra. Jesteśmy już w pękninie, ale ten odcinek, Boże, tyle mi się przydarzyło po drodze. Nie no, to jest jakaś... Jakieś pojebane to jest. To, co mi się przydarzyło, to jest niewiarygodne. Konik.
Mam konie do podkucia, więc streszczaj się. Jak najbardziej. Ile dajesz?
Tysiąc? Dobra.
Stoi. Jest twoja. Jest już osiodłana.
Mhm.
Gdzie mój koń? O, jest, dobra. Ile mam tego złota pozostałego? siedemset... Hmm, dobra. Mamy konika.
Zaczekaj. Zanim wpuszczę cię do pękniny, musisz za przywilej wejścia do miasta.
<laughs> Znowu?
Czy to ważne?
Może. Dobra.
Interesy z tobą to czysta przyjemność. Otworzę bramę i wpuszczę cię do miasta. Brama jest otwarta. Możesz wejść.
Dziękuję bardzo. Kupiliśmy konika. Bardzo fajnie. Mamy sześćset ileś tam złota. Muszę poza kulisami sobie wbić level. O ile mi się uda i pozdobywać trochę kasy na dom w Białej Grani.
Znowu miałam spotkanie z gildią złodziei.
Nie znam cię. Szukasz w pękninie kłopotu?
Peł... Pępinie. Nie, pę... Pępowinie. No.
Tak? Cóż, mam dla ciebie ostatnią rzeczą, jakiej potrzebują czarne róże.
Ale dlatego tu jest. Nie mogę ich ignorować.
Czarne róże mają w kieszeni całą pękninę, a gildia złodziei pilnuje ich pleców, więc lepiej nie mieszaj się w... Ja? Jestem młot. Pilnuję dla nich ulic.
Haki.
Jeśli potrzebujesz zmieszać kogoś z błotem, jestem do usług.
O, haki. A właśnie, chcę powiedzieć, że wygrałem zakład.
Ale będzie cię to kosztować. Robić z tobą interesy to prawdziwe, więc co chcesz wiedzieć?
Wygrałem zakład, więc... Dobra. Wygrałem zakład, kropka, koniec. Mogę już mówić swoje słowa. Bo y, odcinek dziesiąty był ostatnim odcinkiem zakładu, więc... Haha.
Słyszałem, jeszcze niedawno mieszkał tutaj w Pęk... Co? Ma również po... Pamiętaj, jeśli ona żartuje, kiedyś, jeśli chcesz do nich dołączyć, poszukaj Brynjolfa na targowisku. Jestem pewien, że przyda mu się ktoś taki jak ty.
Hmm. Bardzo fajnie.
Naprawdę mam już dość twoich wymówek. Przy pożyczaniu pieniędzy słyszałam twoją obietnicę spłacenia długu w terminie i z
Mhm.
Przecież to oczywiste.
Kiesa napchana, ale w życiu to ani godziny uczciwie nie przepracowałeś, co?
Jestem brudny i żebrakiem. Dlaczego ktoś miałby chcieć ze mną rozmawiać?
Liczysz na darmowe informacje? Poza tym chyba ci się trochę lekko w kieszeniach zrobiło, co? I jestem zajęty. Pomóż mi, a mam małą robótkę, a w mojej branży pomocnym dłoniom dobrze się płaci. Prosta sprawa. Ja narobię rabanu, a ty ukradniesz srebrny pierścień Madesiego ze skrytki w jego kramie. Potem podłożysz go Brandszei tak, żeby niczego nie zauważył.
Wybacz. Zwyk... Zatem nieważne, chłopcze. Gdybyś zmienił zdanie, to mnie znajdź.
Dobra.
Cieszę się, że w końcu wrócił ci zdrowy rozsądek. Chcesz sobie trochę dorobić? Prosta sprawa. Potem podłożysz go Brandszei tak, żeby... Pewien jego... Dobrze więc. Przyjdź do mnie, kiedy się przygotujesz, a zaczniemy.
Dobra.
Dobrze. Poczekaj, aż narobię zamieszania.
Jeśli są zbadane i wolno od
Pokaż wtedy, na co cię stać.
Sejwik.
kamienicy.
Wszyscy! Wszyscy! Zbierzcie się!
Chwila.
Mam wam przekazania coś niebywałego, co przykuje waszą uwagę. Zbierzcie się.
Ta babka mnie śledzi. Gdzie... Wiem, że gdzieś tu babka była, która śledziła każdego.
Nie przepychać się. Miejsca starczy dla każdego.
Daj spokój, Brynjolf. Co tym razem?
Cierpliwości, Brandszei. To niebanalna okazja i nie chcę, żeby ci ominęła.
Nie podchodź bliżej.
No nic, widzę, że już po godzinie.
Odsuń się.
Wróć jutro, jeżeli chcesz to kupić.
Problemem jest twój brak poszanowania praw obowiązujących na tej ziemi.
Co?
Czas, by sprawiedliwości stało się zadość.
No nie no. Trzeba to inaczej zrobić, albo wiecie co?
Wszyscy! Wszyscy! Zbierzcie się!
Zrobię cięcie może, nie wiem.
Mam wam do przekazania coś niebywałego, co przykuje waszą uwagę. Musicie to usłyszeć. Zbierzcie się.
O.
Daj spokój, Brynjolf. Co tym razem?
Mam nadzieję, że przeszkadzasz mi nie bez powodu.
Cierpliwości, Brandszei. To niebanalna okazja i nie chcę, żeby ci ominęła.
To samo mówiłeś o esencji ognikowej. I okazało się, że to jedynie starty koszt Nirnu zmieszanych z
Nie podchodź bliżej.
Ostrzegam.
Fuck.
Problemem jest twój brak poszanowania praw obowiązujących na tej ziemi.
Dobra, wiecie co? Komentujcie, subskrybujcie.
Czas, by sprawiedliwości stało się zadość.
Zamknij ryj! Więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Więc na razie. Od tej misji zacznijmy od następnego odcinka, więc pa pa. Narka.